Siema, widzowie. Odcinek z Robloxa, tak, kurwa. Pierwszy odcinek z Robloxa. I kurwa, i teraz moje pytanie w głowie. Po chuj, jakiego chuja ja to kurwa robię? Robię. Obby jeszcze spoko, robię obby, ale <laughs> serio? Easy obby. Mega easy obby. Jestem ciekaw, czy kurwa wygramy. A beaconem jestem, bo kurwa lubię światło beacona. Beacon Minecraft. Dawaj, dawaj, kurwa, zapierdalaj. Co? Co? Jestem nubem, wiem, kurwa. Po ostatnim odcinku mogliście to przecież już zwerygować. No to jest kurwa. <laughs> Nie, kurwa. Ej, a da się to, tak? Nie. Na pierwsze się da. To jest this is easy. To nie jest kurwa easy dla nuba. Dla Beacona. Oh shit! This is easy. Oh shit. Słuchaj jeno, bo nasi biją tarabany. Słowo odcinka, opiszcie ten film i pomysł na to. I tą muzyczkę, kurwa. Nie pasuje do mojego stylu, bo to już nie musicie pisać. Ale jeśli mówicie wręcz przeciwnie, że pasuje do mojego stylu, piszcie, mówisz kurwa kłamstwo debilu. To muzyczka idealnie pasuje. Oh shit! Szysz! Beacon kurwa rządzi. A to ma być trudne? Ne, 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 ne.
Szysz! Jestem ciekaw, czy my to kurwa przejdziemy. Możecie obstawiać w komentarzach. A, to ma sens. Jip. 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 Iwizuki hastadon piznasti łajami. Ej. Te wszystkie ścieżki były normalne. Moje życie to jedno wielkie kłamstwo. I ten parkour. Obby bardziej w sumie. Rozumiem, że oni nam tutaj proponują rzeczy, które mogą się tutaj przydać. Wiem, kurwa, zapominam. A. Tak, jestem kurwa, mam na imię Kozak. Lak 5, kurwa, ja pierdolę. A, zapomniałem wspomnieć. Sponsorem odcinka jesteś, uwaga, ty. Dając mi suba i łapkę w górę, zachęcasz mnie do dalszego nagrywania filmów. Dziękuję. A, ale ładnie wskoczyłem. A, ale ładnie wskoczyłem. Jakby to Fire oglądał, to by się kurwa załamał. Uuu! Uuu! Kurwa.
O ja pierdolę. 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 Co kurwa? Ja pierdolę, ty matole. Kur! Kurwa. Kurwa. Ui. O cholipcia. Pięć to tak się bawimy. Kurwa. Kurwa. No, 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 no. Wszystko się da przejść. Nawet twoją starą po pracy. No głupie. Kurwa. Ja chcę trzy. Mam jedną trzecią. Trzy. Jedną drugą. Lags. Kurwa. Oh shit. No. Wo, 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 wo. No tak włączyłem. Mam 20, wystarczy.
Dobra, dawaj, dawaj. O, cholipcia! U, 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 u. Ja myślałem, że to się rusza. Oh shit. Eee? Co kurwa? O cholipcia. Kurwa. Ja pierdolę, ty matole. A uczyć się trzeba było. <laughs> Oh shit. Oh shit. Kurwa. Szysz. Oh shit. Oh shit. Kurwa. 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 Tak lepiej.
Cholera. Nic nie widzę. Kiedy ktoś cię atakuje, uderzaj w miejsce intymne. Kutas. Kurwa, ja pierdolę, ty mazole. 13 minut odcinka mamy. A. Smoku, smoku. Kurwa. Cipokrem! O cholera! Jestem ciekaw, czy moje ciało doleciało tam. Kurwa. Kurwa.
Nie. Uhi. O cholera. O cholera. O cholepcia. Kurwa. Dobra, z tego miejsca was żegnam. Nagram kolejny odcinek z druga część. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, a ja się żegnam. No, cześć.